Rycyk ma ostatnio sporo na głowie. Nic dziwnego. Według naukowców w ciągu ostatnich trzydziestu lat pozostało jedynie dziesięć procent tych ptaków w naszym regionie. Jak to się stało? Jego sytuacja jest niezwykle trudna. Gatunek jest realnie zagrożony wyginięciem nie tylko w regionie, ale i w całym kraju. Dwie najważniejsze przyczyny spadku liczebności populacji rycyka to zanikanie i degradacja jego siedlisk lęgowych oraz drapieżnictwo. Rycyk to jeden z gatunków ptaków siewkowych zamieszkujących wilgotne łąki w dolinach rzecznych. Nadwarciański Park Krajobrazowy można by z pewnością wymienić jako jeden z ostatnich obszarów w Wielkopolsce, gdzie ten gatunek przystępuje do lęgów. Dla przetrwania rycyka i całej grupy ptaków siewkowych niegdyś licznie zamieszkujących te tereny niezwykle istotne jest, aby Warta funkcjonowała w jak najbardziej naturalny, niezakłócony sposób, tak jak było to przed laty. Okiełznanie rzeki przyczynia się do zaburzenia naturalnego cyklu wiosennych wezbrań. Skutkuje to między innymi osuszaniem Doliny Środkowej Warty. Tym samym ułatwia nam, ludziom, korzystanie z terenów, które do niedawna były domem rycyka. Rycyki bardzo lubią krowy. Są doskonałymi kosiarkami. Przez lata wypasu w Dolinie Środkowej Warty pomagały dbać o łąki, chroniąc je przed zarastaniem i nawożąc je. Niestety nie ma już podmokłych, ekstensywnie użytkowanych łąk w Nadwarciańskim Parku Krajobrazowym. Przez to rycyk często zajmuje miejsca przekształcone przez człowieka, gdzie prowadzona jest intensywna gospodarka rolna. Zajmując siedliska, które wczesną wiosną wyglądają na optymalne, rycyk wpada w pułapkę. Nie jest bowiem w stanie przewidzieć, że już za chwilę na łąki wjadą maszyny, które uniemożliwią mu odchowanie młodych. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Zespół Parków Krajobrazowych Województwa Wielkopolskiego realizuje projekt czynnej ochrony rycyka. Staramy się przywrócić ten gatunek krajobrazowi Doliny Środkowej Warty. Współpracujący z nami ornitolodzy aktywnie przeszukują nadwarciańskie łąki w poszukiwaniu gniazd rycyka. Następnie zabierają stamtąd złożone jaja. Jaja trafiają do rodziców zastępczych. Mimo że wydaje się to okrutne, przyświeca temu większy cel. Poznajmy rodzinę, która zajmuje się rycykami. Od jaja do odlotu.
Cześć, jestem Kinga.
Cześć, jestem Zosia.
Cześć, jestem Daniel.
Podjęliście się bardzo trudnego zadania, które właśnie, może wy powiecie, na czym ono polegało i od czego się zaczęła ta wasza przygoda związana z wychowywaniem rycyków.
Wcześniej zajmowaliśmy się kulikami, mieliśmy trochę doświadczenia z inkubacją i odchowaniem piskląt, chociaż nie do takiego etapu lotnego. A w tym roku udało się jakby tutaj współpracować z parkami i zajęliśmy się rycykami. Był to też dla nas nowy gatunek. Troszkę bazowaliśmy na tych umiejętnościach, które mieliśmy z kulikami, ale zupełnie inne są to ptaki, inaczej to wszystko przebiega. Tutaj w samym projekcie najpierw ornitolodzy z terenu przywozili nam jajka. To się zaczęło już gdzieś tam około dwudziestego chyba kwietnia.
Kwietnia.
No i my tutaj jakby dalej opiekujemy się tymi jajkami, czyli cały proces inkubacji, która trwa tam do dwudziestu trzech dni. Dbamy tutaj o warunki inkubacji, żeby była odpowiednia temperatura, wilgotność, żeby jaja były obracane. Jakby tutaj no, robimy faktycznie za, za takich ptasich rodziców, czyli zastępujemy dorosłe ptaki na całym etapie inkubacji. Później jakby monitorujemy klucie. Mamy to szczęście, że możemy obserwować wszystkie etapy klucia i trzymać kciuki, za, za, żeby się wszystko udało. No i później odchowujemy najpierw pisklęta w takich odchowalnikach, jeszcze w domowych warunkach, a później już dajemy im namiastkę wolności w wolierze takiej dużej, aż do momentu wypuszczenia.
Mamy już pisklaki, wracamy znowu do domu na chwilę. I co się dzieje z tymi pisklakami po wykluciu? Kiedy są jeszcze mokre, całe oblepione, no właśnie jak one wyglądają po wykluciu z jaja?
Są takie właśnie mokre, wyglądają dosyć paskudnie, prawda?
Jak takie kępy takiego futerka, takich szmatek z nóżkami i dziu- dzióbkami i takimi dwoma koralikami czarnymi.
Zaraz po wykluciu są bardzo zmęczone, więc one wychodzą i po prostu leżą.
Ładą się.
E, najfajniejsze jest to, że zaraz po wykluciu, nawet jeżeli wyglądają jak taka kupka e, mokrych piór, to jeżeli są już dwa lub trzy, one zaraz do siebie podchodzą i się przytulają. To jest takie fajne, ale tą pierwszą dobę zostają w tych warunkach klujnikowych, czyli zostają na kratce. To jest czas właśnie jeszcze na dokończenie tego wchłaniania kuli żółtkowej. Dajemy im tylko wodę i to jest taka bardziej nauka picia, bo one jeszcze czerpią z tej kuli żółtkowej i pokarm i, i wodę tak naprawdę. I dopiero po minimum dobie przenosimy je do odchowalników. Jak już są takie puchate i już są takie ładne.
One są wtedy najfajniejsze.
To już wtedy jest, jest,
Potem wyglądają jak takie kłębki włóczki, takie puchate, albo takiego futerka, tylko nie mokrego, tylko takiego puchatego.
ale już pewnie stoją na nogach, już ta kula, kula żółtkowa już, już, już się po prostu tam kończy, ta, ten pokarm, więc zaczynają szukać już pokarmu takiego dookoła siebie.
O, już chodzą. Mhm.
Ile czasu są pod waszą opieką, tak od początku do końca? I od czego to zależy w ogóle?
Od y, czasu, kiedy uzyskają lotność, a to jest tam, niby w literatura podaje, że od dwudziestego siódmego, ale często, tak jak u nas, to koło miesiąca w sumie, w sumie były.
Tak jest. Tak, około miesiąca, przy czym no, ptaki jajka były dowożone do nas w różnych terminach, więc wiadomo, że w różnym, na różnym etapie rozwoju były te, te młode.
Mhm.
Więc przy wypuszczaniu no, staraliśmy się te lotne, które już były w stanie polecieć samodzielnie, nie, chwytać i po zaobrączkowaniu wypuszczać.
Gdzie je wypuszczamy i jak to się odbywa?
Przede wszystkim to zależy od pogody, tak? Pogoda musi być słoneczna, wypuszczanie musi się odbywać na początku dnia, żeby ptaki wypuszczone miały szansę odnaleźć się w, w tym środowisku, do którego trafią, tak? No i to wygląda w ten sposób, że umawiamy się tutaj z kolegami, obrączkarzami na konkretną godzinę o poranku, gdzieś tam godzina szósta, siódma rano. Ptaki przed tym przyjazdem obrączkarzy wchodzimy z Kingą, łapiemy je. Podbierak taki zwykły wędkarski, bo to jest najszybsza i najbardziej bezpieczna metoda. Mamy przygotowane specjalne pudło, w którym te ptaki czekają na obrączkarzy. W ciemnym pomieszczeniu, zabezpieczone, on im się tam krzywda nie, nie dzieje. No i po zaobrączkowaniu, po odpowiednich pomiarach, one trafiają z powrotem do tego pudła. No i jedziemy na miejsce wypuszczenia. I w tym roku pierwsza, pierwszy rzut właśnie miał miejsce, wypuszczone były ptaki z, z, z terenów, z których zostały te jajka zebrane.
Mhm. Bagna Kramski.
Bagna Kramskie, więc no, trafiły tam, gdzie faktycznie były te łąki, dalej te krowy tam chodziły, nie? No, środowisko, które, w którym powinny te ptaki naturalnie występować.
Jakim gatunkiem jest rycyk? Dlaczego w ogóle jest potrzebna ta ochrona i dlaczego ona tak wygląda akurat, a nie inaczej?
No, rycyk jest gatunkiem ptaka siewkowego, który razem z pozostałymi ptakami siewkowymi, siewkowatymi, no, traci siedliska w, w, w naszym kraju z różnych przyczyn. Jedna z głównych przyczyn to zmieniający się klimat. Ocieplenie klimatu, jest susza w okresie wiosennym, wtedy kiedy ptaki przylatują i składają jaja, jest wzrost liczby drapieżników, jest zmiana struktury uprawy ziemi, odchodzenie od ekstensywnej gospodarki rolnej na rzecz wielkoobszarowych jakichś upraw. Często łąki są zamieniane na, na pola uprawne. No i wiele takich czynników, które składają się na to, że te ptaki po prostu wymagają czynnej ochrony ze strony człowieka. Wiemy, że ptaki, które zostały wychowane przez człowieka sztucznie, niektóre z nich wracają na te same lęgowiska, zakładają yy, gniazda w tych samych często miejscach, w których, z których yy, pochodziły. Więc no, myślę, że to yy, ma jakiś tam sens, żeby, żeby taki projekt prowadzić.
No i tutaj mam już informację od, z tych naszych rycyków, które też publikowaliście, że, że są już, lecą, są już daleko, żyją, a tutaj przez presję drapieżnictwa one jednak w naturze no, bardzo mała jest odchow- odchowalność, nie wiem, czy tak mogę to powiedzieć, aż do lotności, także tutaj jest procentowo tam nawet tam czterdzieści do dwudziestu procent ma szansę i nie, nie ma możliwości za, zastępowalności, dlatego ten areał lęgowy się tak zmniejsza i no tutaj no, dajemy im szansę, no zobaczymy. No, tutaj inne kraje europejskie też, też starają się w ten sposób taki bardzo czynny chronić. I jeżeli tutaj jeszcze parki planują gdzieś zatrzymać tą wodę na tych obszarach, jeżeli to jeszcze połączymy właśnie z takim zadbaniem o to, żeby one miały dobre miejsce do życia, kiedy już tam za dwa lata być może wrócą do nas, no to jest szansa, no warto próbować coś robić, nie stać, nie patrzeć, tylko no, zobaczymy.
No, mimo wszystko w innych krajach Europy te ptaki są gatunkami łownymi. Co wy na to?
Tak, no to jest no pewne nieporozumienie. Są projekty, które mają chronić te gatunki, tak, a, a no, powinien być, powinno być jakieś lobby, które, które skutecznie albo skuteczniej wpływało, wpływałoby na, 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 na to środowisko myśliwych. Nie? Bo tutaj edukacja ma niebagatelne znaczenie. Nie? Edukacja to jest jedna rzecz, a, a drugie, no, no to muszą być połączone siły. To takie nasze działanie polegające na odchowywaniu młodych i wypuszczaniu to jest kropla w morzu, naprawdę.
Kropla w morzu.
To niewiele da, jeżeli nie zaczniemy edukować właścicieli łąk, na których te ptaki gniazdują, co to są za ptaki, żeby oni też włączyli się w tą ochronę. Nie wiem, poprzez dodatkowe jakieś dopłaty, informowanie o, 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 takim, o, o takim lęgu, żebyśmy mogli ewentualnie zareagować odpowiednio. Dodatkowo y, udział okolicznych kół łowieckich w redukcji drapieżników na tych obszarach. To powinno być y, wykopywanie y, terenów y, pod poldery, W miejscach, gdzie dałoby się doprowadzić ewentualnie wodę, albo ta woda naturalnie występuje, zatrzymać ją, żeby skutecznie te ptaki móc chronić.
Zatrzymać ją.
No a takie działanie, które, które my podejmujemy, no to jest tylko na etapie yy, powiedzmy inkubacji i wychowu osób młodych, no to jest yy, jakiś tam ma sens.
Mhm.
Nie? A później wiadomo, że w pierwszym roku życia ponad połowa ptaków młodych ginie z różnych przyczyn, więc no, na te lęgowiska, jeżeli któryś powrócą, nie, no to już jest niewielki odsetek. Nie? A z każdym rokiem ta ilość ptaków wracających na lęgowiska jest coraz mniejsza.
Mhm. Ale to by musiało być też takie międzynarodowe działanie, no bo to my tutaj coś robimy, ale już mimo, że europejskie nawet są często dotacje, to gdzieś już we Francji, tak jak do naszych kulików się strzela, więc gdzieś może takie bardziej nawet polityczne działania byłyby konieczne, żeby to było jakoś jednak, no, to co się dzieje w, tam w Afryce, no to już no, no to nie mamy na to wpływu, ale tutaj chociaż na tym europejskim obszarze fajnie byłoby jakoś tak to zrobić coś więcej.
Jakie emocje wam towarzyszą w takim momencie, kiedy te ptaki rzeczywiście już z tego pudła wylatują i, i wszystko zależy tak naprawdę od nich?
Ulga. <laughs> Ulga, że udało się, udało się do tego momentu doprowadzić, no to jest chyba pierwsze, no i no radość, nie? Bo, my, satysfakcja, no ale, ale też yy, zobaczyć latającego rycyka, no to było coś wspaniałego.
To satysfakcja, po prostu satysfakcja. Mhm. I taki trochę wzruszający to jest moment, bo jak się im faktycznie towarzyszy od, od tego jajka, no to trochę takiej obawy, jak sobie poradzą, przy, czy przeżyją, czy kiedyś wrócą, jakie dalsze będą ich losy.
No i smutek, że już się nigdy ich na żywo nie zobaczy.
Yy, jakie macie życzenia dla rycyków? Jakie macie życzenia dla siebie i osób, które tak jak wy w ten sposób tym ptakom pomagają?
Dla osób wytrwałości chyba w tych próbach robienia czegoś.
Dla rycyków, żeby chyba miało szczęśliwe życie, żeby przetrwały.
No żebyśmy mogli też no, te ptaki obserwować w naturalnym środowisku, nie? Częściej niż do tej pory, żeby ten gatunek nie, nie wymarł, żeby nasze dzieci, wnuki, żeby jeszcze one miały szansę też podziwiać tego ptaka.